Jesteśmy na Greenpower od początku i też jesteśmy od początku istnienia Izby, czyli już od 11 lat na targach Poleko, które Państwo organizujecie w październiku każdego roku. No i to zawsze była taka największa impreza targowa, ale też i konferencyjna, na której była możliwość, żeby się zebrać, żeby się policzyć, żeby zobaczyć, jakie są trendy i w ochronie środowiska, i w energetyce odnawialnej. I tutaj w tym roku to bardzo dobrze widać, że właściwie to są przede wszystkim firmy solarne. No to też świadczy o tym, w którym kierunku się będzie rozwijał sektor. Praktycznie rzecz biorąc mamy nową ustawę, więc można byłoby oczekiwać, że się warunki rozwoju energetyki odnawialnej już ustabilizowały i teraz inwestorzy będą chętni do tego, żeby podejmować lub kontynuować działalność. Wydaje się jednak, że ta ustawa nie daje takiej pewności, jest zbyt dużo niejasności. Te warunki nie są tak, warunki zaproponowane przez rząd, przyjęte przez Sejm, nie są tak atrakcyjne dla inwestorów, żeby oni chcieli wejść jakoś bardziej dynamicznie na polski rynek. Chociaż można powiedzieć, że jeżeli chodzi o energię słoneczną, to tutaj widać ruch i widać, że jest duże zainteresowanie. No to też jest sprawdzenie, jak branża wygląda, czy jest duże zainteresowanie tematem, czy jest mniejsze. Dla mnie też takim interesującym tematem w tym roku jest zaobserwowanie coraz większej ilości firm oferujących energetykę słoneczną, które nie tylko sprzedają urządzenia importowane, ale też produkują, które chcą rozwijać swoją działalność w Polsce i czyli to są firmy coraz większe, osiadłe, one budują swoją przyszłość tutaj, więc to jest taka warstwa, klasa średnia, która utrzymuje stabilizację całej gospodarki, w tym w branży OZE.